Luang Prabang to nie jest miasto azjatyckie, nie jest też miastem europejskim. To się zalicza w ogóle do innej kategorii. Jak dla mnie to jest w ogóle jakaś magia. Kategoria magiczna, jakaś bajkowa. To, co się tutaj dzieje za dnia, to jest tylko namiastka tego, co widzimy wieczorami, przechadzamy się uliczkami. I to połączenie cudownej, ale to cudownej przyrody z iluminacją świetlną, to jest rozwalające. Ja jeszcze nigdy w życiu nie czułam takiego klimatu miasta i każdego dnia przedłużamy w ogóle nasz pobyt o jeden dzień. <laughs> Ja nie wiem, kiedy stąd wyjedziemy, ale na razie nam jest dobrze. Mamy wrażenie, że im mniej planujemy i oczekujemy, tym więcej dostajemy. Tak jakby miejsce to wyczuwało, odkrywając przed nami swoją magiczną codzienność. A piękno odnajdywaliśmy na każdym kroku. W kobiecie szyjącej ubrania, w majestatycznych wodospadach Kuang Si, do których bez problemu dojedziecie skuterem, w bambusowych mostkach oraz w beztrosko bawiących się dzieciach.
Snake whisky.
Małe kurczaczki. Wszystko, co małe, jest takie urocze.
Ty też jesteś mała.
Na naszej zupce Pho jesteśmy dzisiaj czwarty poranek z rzędu. Dosłownie czwarty. A żeby nie było, my lubimy próbować nowe rzeczy, ale to jest tak dobre. To jest... Najbardziej bym to porównała do naszego polskiego rosołu, tylko jest zdecydowanie bardziej pikantne. I wrzuca się fajnie warzywka. Dosmacza się to limonką. Jest dużo, dużo pieprzu. Można sobie to doprawić jeszcze pastą chili. Tylko uważajcie, że wystarczy dosłownie kropeleczka tej pasty chili, to już jest ultra pikantne, więc nie ma co przesadzać na początku. Ale w ogóle klimat miejsca nam odpowiada. I to wszystko kosztuje 15 tysięcy kip, czyli 6 zł. A mamy śniadanie na dwie osoby.
Black coffee, ice black coffee, hot coffee.
Zobaczymy, jak mocny.
Właśnie wyciągam ponczusia. Zobaczcie, są takie ponczusie.
Można? Ale ja nie wiem, czy tak można.
Można. 1000 kosztuje.
Aha. Uuu, słodka. Jak pączek?
Z mięsem. Gratuluję. Co to jest? Co?
Się boję.
Nie wiemy, co to jest.
To dla mnie to może być mięso. Wcinam sobie tego kokoska, jest tak beztrosko. I pomyślałam sobie o tym, że jak wspominaliśmy o tym, że w Tajlandii nie mówi się o polityce, tak samo w Laosie. Zapytaliśmy naszego kumpla w hotelu w Vang Vieng coś tam o prezydencie, zagadaliśmy o polityce i widać, jak się bardzo speszył. Oni nie mogą mówić o polityce i widać, że się bardzo wystraszył, jak go zapytaliśmy o to i się czuł tak bardzo nieswojo. Złapało nas jakieś cholerstwo i okropnie mamy zapchane zatoki, co zresztą pewnie słychać i widać. Poszliśmy do apteki, poprosiliśmy o coś na te zatoki i farmaceuta dał nam lek, jak to zaznaczył, francuski, za 100 tysięcy kip, czyli 40 zł. Po czym mój mąż, już nauczony, zapytał, czy mają coś tańszego. I oto dostaliśmy laotańskie tabletki, które kosztowały nas 10 razy taniej.
Idziemy na projekcję filmu z 1926 roku. Będziemy mieli okazję zobaczyć, jak Laos wyglądał wtedy.
Chang to film zrealizowany przez twórców King Konga. Wykorzystali oni prawdziwe bogactwo laotańskiej fauny i flory, ukazując realia zmagania się ludzi z naturą. Do produkcji wykorzystali setki zwierząt, które niestety ginęły na planie filmowym.
Głównym czarnym charakterem był chang, czyli słoń. W czasach, o których opowiada film, na Laos mówiło się kraina miliona słoni. Dziś jest ich mniej niż 500. W tej historii to już nie słoń jest czarnym charakterem. Znaleźliśmy naszą kawiarnię z wczoraj. Idziemy na kawę. Idziemy pracować. Ponad 50 lat protektoratu francuskiego w Luang Prabang przyniosło miastu również dużo dobrego. Chrupiące bagietki sprzedawane na ulicach, zapach aromatycznej kawy wydobywającej się z licznych kawiarni oraz postkolonialna architektura miasta współgrająca z azjatycką kulturą otwartych domów tworzyła unikalny klimat. W takich okolicznościach praca i planowanie dalszej podróży było czystą przyjemnością.
Co to jest za miejsce, które odkryliśmy? Po prostu mieliśmy wyjeżdżać, a ja chcę tu zostać.
Mieliśmy również okazję skorzystać z kawiarnianych kin, aby zgłębić kulturę Laosu. Przechadzając się wieczorami, dobiegały nas odgłosy mnichów wyśpiewujących mantry. Piękne, stare świątynie i mnisie śpiewy wprowadzały atmosferę spokoju. Siadaliśmy sobie często w ciszy, słuchając mistycznych melodii. Ciekawe, kim był człowiek, którego niezliczone posążki zdobiły ołtarze świątyń? Ten, od którego wszystko się zaczęło. Ile z jego przesłania zachowało się do dziś, a ile to pusty rytuał. Niewątpliwie, miasto świątyń bez buddyzmu nie byłoby takie same.
Radzimy, żebyście zwiedzili kompleks świątyń Wang Xiangtong po zmroku. Nie dajcie się zwieść temu, co mówi Google. Chociaż oficjalnie bramy do kompleksu są zamykane o 17, to jeśli okażecie temu miejscu należyty szacunek, to nikt was stąd nie wyprosi. My dowiedzieliśmy się o tym przypadkowo.
Najlepsze rzeczy trafiają nam się właśnie przez przypadek. Tu się jakaś magia dzieje, jak było. No. Aż mi się chce płakać.
Przyszedł czas rozstania. Luang Prabang. Nie mówimy ci do widzenia, a do zobaczenia. Zamiast do Luang Namty na północy Laosu, obraliśmy zupełnie inny, nieco wymuszony kierunek. Ale o tym dowiecie się w kolejnym odcinku.